To weźcie sobie, ty będziesz miał Elkę. Nie będę. Nie chcę? No
Jesteśmy w magazynie Szlachetnej Paczki w Stargardzie. Trwa magiczny weekend, weekend cudów. Przyjeżdżają do nas darczyńcy, którzy przywożą paczki dla potrzebujących rodzin. Witamy wszystkich serdecznie, zapraszamy na kawę, ciasteczko. Darczyńcy opowiadają nam, jak przygotowują paczki. Dostają od nas drobny upominek, a wolontariusze te paczki przepakowują do samochodów i będziemy je rozwozić do rodzin. Jeżeli ktoś chciałby ewentualnie zajrzeć do naszego magazynu i zobaczyć, jak przebiega akcja, to bardzo serdecznie zapraszam. Wśród rodzin obdarowanych będą rodziny ze Stargardu, a także właściwie z całego powiatu stargardzkiego, z okolicznych miejscowości.
W tym roku znaleźliśmy darczyńców dla każdej z rodzin. Udało nam się, mamy świetnych darczyńców jak co roku, którzy nawet na ostatnią chwilę wywiązali się jak najlepiej ze swojego zadania, wybrali rodziny i spełnili wszystkie potrzeby, które rodzina deklarowała. To są nasze lokalne firmy, to są osoby, które są osobami prywatnymi, którzy robią paczkę razem ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi, rodziną. Więc udało nam się zorganizować tak pomoc dla rodzin, aby każda rodzina otrzymała pomoc.
W tym roku do Szlachetnej Paczki w Stargardzie zostało zakwalifikowanych 22 rodziny. Te rodziny znalazły swoich darczyńców i do wszystkich tych rodzin w tym roku dotrze pomoc.